Jeżeli przy tej historii się nie wzruszysz, to chyba jesteś ze stali. Podejmujesz wyzwanie? Jakiś czas temu pewien mężczyzna ukarał swoją 3-letnią córeczkę za zmarnowanie złotego papieru do pakowania. Pieniędzy było mało i on wpadł w szał, że dziecko próbowało samo udekorować prezent pod choinkę. Następnego ranka dziecko przyniosło prezent ojcu. Mężczyzna był zakłopotany swoją, przesadną reakcją, ale po chwili wybuchł na nowo, kiedy zobaczył, że pudełko jest puste. I zaczął na nią przeraźliwie krzyczeć. Dziewczynka ze łzami w oczach spojrzała się na niego i powiedziała: Tatusiu, ono nie jest puste, posłałam tam całuski specjalnie dla ciebie. Ojciec został zmiażdżony. Objął swoją córeczkę i błagał ją o przebaczenie. Niedługo później wypadek odebrał jej życie. Ojciec przez wiele lat trzymał pudełeczko przy łóżku, wspominając miłość dziecka, które zostawiło tam swoje całusy. Jaki jest morał? Miłość jest najcenniejszym darem na świecie. Nie zapominajmy o tym. Prześlij proszę tą historię do osoby, która jest dla ciebie ważna.